No, siemanko. Ja jestem Zenek, e, to jest Might and Magic Duel of Champions. Przed chwilą udało mi się odblokować, znaczy zdobyć czterdziesty poziom, e, dzięki czemu zdobyłem czterysta pieczęci i dziesięć tysięcy golda. Także mam tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pieczęci i oczywiście mogę sobie zafundować zestawik z Herolda Pustki za tysiąc czterysta pieczęci i zamiar, mam zamiar zrobić z tego oczywiście unboxing. Dobra, gdzie jest ten pakiecik? Ulubiony, kurna. tysiąc czterysta Herold Pustki. Yeah, baby. Poproszę. <laughs> Dobra, no i jedziemy z koksem. dziesięć pakietów, proszę bardzo. Herold Pustki wita. Ding, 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 ding. trzy, cztery nowe karty. Miodzio. Wow, miodzio. Co ja dostałem ciekawego? Mniejsze przywołanie. Przywraca wybrane długotrwałe zaklęcie lub łódź szczęścia do talii właściciela. No miodzio. E, wilczy wartownik. O, ciekawa karta dla kurna przystani. To się na pewno przyda. Niezdolność do ataku, odpłata. Wilczy wartownik to jest takie, a, to jest takie drzewo dla tego, jak to samo co drzewo wisielców dla na nekropolii. Coś w tym stylu. Odpłata. Niezdolność do ataku, dobra. O, dostałem niepowstrzymanego upiora, to jest miodzio. Dostałem centrał czarnej czaszki, chyżość, niewrażliwość na odwet. No, to taka sobie jest ta karta, średnio mówiąc, tak mówiąc. E, Sąd pustki, usuwa wszystkie karty z cmentarza. Zajebiście, nie wiem. Czasami się przydaje. Łamacz czarnej czachy, drugi. <clears throat> Lodowe drzazgi. E, gdy tylko jakieś stworzenie zostanie ustawione, po, przemieszczone lub przeniesione do zaklętego szeregu, otrzyma dwa punkty obrażeń. No dobra, dobre, ale to jest najlepsze. Łamacz czarnej czachy przyda się na pewno, kurczę, bo będzie to już drugi łamacz czarnej czaszki. To jest dobra jednostka, całkowicie odporna na wrogie zaklęcia, także jest naprawdę, naprawdę niezłym zawodnikiem. Renegaci. Zmniejsza produkcję surowców obu graczy o jeden. No wiem. Może się komuś przydać, ja jakoś nie gustuję w, w takich kurna specjalnie, w takich e, łudach szczęścia, jak zmniejszających czy zwiększających. No, przez sterty złota praktycznie nic więcej nie gram. No, miodziu, raport to już mam. To jest dobre i to jest na pewno dobre. No okej, zaktualizuję. Następny zestawik. Ło, tylko jedna karta nowa. Kolejny centaur, kurna, to już czwarty będzie centaur. Kolejny raport, Boże, to już chyba trzeci. To już mam piąte chyba. Piąte przez dziesiąte, zastraszenie. Hmm.
Tą ziomalkę też mam już jedną, to też już mam, a tutaj co dostałem? O! Kosmiczna równowaga, to jest dobra, dobra kontra na, na O T K tak zwana. Zadaje cztery obrażenia, cztery punkty, trzy punkty obrażeń zadaje e, o, twojemu bohaterowi. Obaj gracze muszą losowo odrzucać karty, aż każdemu zostanie ich w ręce najwyżej sześć. Trochę sporo obrażeń zadaje, bo aż trzy kosztuje cztery, i, ale trzeba, ale wywala sześć kart. Znaczy wywala kartę, aż zostanie <coughs> ich sześć w ręce. Sala bezwładu. Jakieś kurcze zdarzenie, głód szczęścia dla, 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 dla Inferna. Drzewo kolejne. To takie sobie to drzewa są. Szczerze mówiąc, tak już mam ich pod dostatkiem. No tylko jedna nowa karta, szczerze mówiąc. To jest dobre nawet, chociaż szału nie robi żadnego, jak jest specjalnie. Nie ma jednostek zbytnio dobrych. To jest w miarę taka dobra jednostka. Nie, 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 też nie robi żadnego szału. Dobra, następny zestawik. O, to się przyda, będę miał trzecie bodajże. Pożeracz sług. Ja to mam? Co to jest? Okane, on no Okane. Boże święty, jaka jednostka. Niewrażliwość na odwet uniemożliwia czerpanie surowców z karty umiejętności. E, dobre. Ciekawe. Co tutaj dostałem? W kupie siła. Uzdrawia jeden punkt obrażeń twojego bohatera na każde sojusznicze stworzenie obecne na polu bitwy. To jest dobre. O! I dostałem rycerza gryfa dla przystani. Miodzio. Po prostu miodzio. Yy... Dobra karta to będzie trzeci rycerz gryfa bodajże dla mnie. To jest coś dziwnego. Czcigodny kappa, Jezus Maria, co to jest? Nic się nie dzieje bez przypadku. Stworzenie nie może stać się celem łutów szczęścia i zyskuje odporność na jego skutki i obrażenia. O, a to dobre. I to nie jest droga wcale karta, jest dobra. Hmm, grubo. Czcigodny kappa. O, i dostałem nie, nieskalaną chwałę bodajże, chyba drugą albo trzecią mam. O, i Olifant, yeah, trzeci Olifant. No, to jest dobry zestawik, naprawdę nie powiem. Zacny zestawik mi się trafił. Olifant, to jest jakiś kurna elektryczny węgorz. E, rycerz Gryfa, trzeci bodajże chyba, czcigodny kappa pierwszy, to jest trzecie uderzenie błyskawicy, dobry czar. Niedrogi, a zadaje aż cztery punkty obrażeń, co jest naprawdę grube. No i nieskalana chwała też całkiem niezła jednostka, chyba trzecia albo druga w moim zestawie. <coughs> O, tylko jedna nowa karta. Boże, jeszcze to beznadziejne, znaczy tam zwiększa produkcję surowców o jeden, pff, tylko tyle, że premium, o Boże. Ale bohatera dostałem, o yeah! Ale zaraz, już ją miałem chyba, <laughs> to będzie drugi bohater. Yy, Damiria. Damiria? Dobrze to czytam, Zaklinaczka szaleństwa. No to już mam tą kartę, szkoda. Maniak ogni piekielnych, całkiem niezła karta. Dobry czar.
Eee, zapomniana grota. O kurczę, to jest dobre. Dobierasz dwie karty. To jest dobra karta. Ja to mam, nawet nie wiedziałem, że to mam. To jest neutralne? To jest neutralne. To wypas, będę mógł tego używać. To jest całkiem spoko, spoko łut szczęścia. Ile to kosztuje? Trzy surowców. No nie, nie jest tanie jakoś specjalnie, no ale dwie karty zawsze coś. Spopielenie, czy fala gorąca w sumie. No, to jest dobre. Tutaj dostałem bohatera drugiego, którego będę mógł ewentualnie spalić, kurna, w, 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 w tutaj w tej otchłani, jak będzie trzeba. No i dostałem super premium kopalnię złota. Zajebista karta, nie ma co. I dostałem łucznika, o, dlatego dla nekropolii. To drugiego bodajże mam chyba tylko jednego albo dwóch. O, tutaj dobre karty mam. Nie, czwarty rycerz Gryfa. O, zacnie się trafiło. Kusznik Gryfa to jest dobra karciocha dla przystani. To mam chyba dwóch ich, to będzie trzeci. E, Naga Yokujin to jest dobra karta nawet. To mam chyba tylko dwóch, to będzie trzeci. Drzewo wisielców, kurczę, cierniowa bestia, to już tego mam od wuja tych kart. Tu jest coś nowego, popłoch. Jakiś kurna łut szczęścia dla twierdzy. Zadaje wrogiemu bohaterowi trzy punkty obrażeń karty. Tej możesz użyć, jeżeli w danej turze ustawisz na polu bitwy dwa lub więcej stworzeń. Hmm, dobre. Popłoch. Muszę ustawić dwa stwory lub więcej i zadaję trzy, trzy punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. To grubo. Naprawdę dobry, dobry kurczę ten. Łut szczęścia. Co jeszcze? Czyhający w mroku to już chyba trzeci albo czwarty. No i czwarty rycerz Gryfa to jest gruba. To jest dobra jednostka. No i tutaj trzeci kusznik Gryfa i drugi kurna cyklop czarnej czaszki. Boże, strach cztery, podwójny atak. To jest niezły koks. <laughs> Dobra. Pięć pakietów za nami, pięć przed nami. Ło, trzy nowe karty nareszcie. Coś się trafiło. Uuu, yeah, baby. Co to jest? Obiecane Sylwany. Objęcia. Obiecaniec, objęcia Sylwany. To jest dobre. Mroczne, milcząca śmierć. To jest dobry czar, naprawdę. No i tu dostałem jakiegoś koksa w postaci anioła miłosierdzia dla przystani. A czy koks? Tak koks jak koks, no. Taki sobie. Wymaga spore wymagania. Trzy piąchy i dwa przeznaczenia wymaga. Kiedy anioł trafia na pole bitwy, włóż do ręki losowo wybrane stworzenie z cmentarza. No, wypas. Całkiem spoko umiejętność. Co dostałem? Pieśniarkę z strumieni. Chyba już trzecią z kolei mam. Hmm, zastraszenie, stworzenie. Oddalono od reszty własnych oddziałów, nie mogą atakować. Stworzenia w sumie. Osiłek Urkharga. To jest kra Kraga. Kraga, tak, Ur, Urkraga. Osiłek Urkraga. E, szeroki atak, szał bitewny. <clears throat> to, to jest dobre.
Ciekawa karta, to już chyba drugi, drugi z kolei. Ale anioł dla przystani jest całkiem spoko i to jest naprawdę spoko też osiłek Urkarga. <clears throat> Dostałem tego elektrycznego węgorza, kurna. Eee... No, elektryczny węgorz, ja wiem, czy to jest takie dobre, takie to sobie tam. Za trzy punkty, takie sobie ma statystyki jak na trzy punkty. Co to jeszcze? Strażnicy wodospadu, to już chyba trzecia karta, to drzewo to już chyba piąte przez dziesiąte już mam chyba. To też już razy pięć co najmniej, raport wywiadowczy. No i to jest dobre naprawdę, milcząca śmierć. Na początku twojej tury zniszcz zaklęcie, yy, zniszczy zaklęte stworzenie i weź z powrotem do ręki milczącą śmierć. Czyli te, ten czar faktycznie co chwilę zabije jednostkę i wraca z powrotem do naszej ręki. Zabije jednostkę, wraca do naszej ręki. To jest naprawdę, naprawdę mocny czar. Dobry czar. Dobra, to był piąty pakiet, teraz szósty. O, aż cztery karty nowe, grubo. Grubo, grubo, grubo. Dostałem kolejnego, chyba już trzeciego albo czwartego kościotru, kościotrupa łucznika. <clears throat> To jest zacna karta. Dla kurcze blade yy, Nergala na przykład. Na Nekropolii ogólnie. E, Czarobiej czarnej czaszki. Czy to jest dobre? Atakując czarobiej rozprasza długotrwałe zaklęcie, którym obłożony jest jego cel. Może i dobre, ale pierwsza karta, to nie miałem tego czarobija jeszcze. O, dostałem drugą milczącą śmierć, to nieźle, będę mógł coś pokombinować. Dostałem drugiego magicznego przekupienia, jednego magicznego przekupienia mam w wersji premium. To już chyba czwarty albo piąty <clears throat> ten jakiś okoń, kurczę. Okane, no okane, super. Wir przeznaczenia. Co to jest? Tego nie miałem. Obejrz rękę przeciwnika i wybierz z niej zwykłą kartę lub łut szczęścia. Kartę łut szczęścia. Łutu szczęścia. Możesz jej użyć za darmo. Jeżeli tego nie zrobisz, karta, na... karta ta wyląduje na cmentarzu rywala. Wiem, no, może i dobra, ale dość drogie. Cztery surowców i wymagania kosmiczne. Cztery magii i dwa prze... przeznaczenia. Wyższa nauka. Twoja siła, magia oraz przeznaczenie wzrasta o jeden poziom. No to zacnie. Pytanie, czy na takim poziomie to się w ogóle przyda komuś. No ale może się komuś przyda. Jak ktoś będzie musiał... <clears throat> Znaczy nie, no w sumie to tylko dwa punkty przeznaczenia wymaga. To nie jest takie ten, ale kosztuje dużo, cztery surowce. No, czarodziej czarnej czachy, trzeci albo czwarty łuk, kościotrup, łucznik. Także spoko karty. I piąty okoń z kolei, magiczny przekupień. No i druga milcząca śmierć. Całkiem spoko karciochy. Jedna nowa karta. O, i to jest dobre. Czwarty z kolei chyba. Tutaj też czwarty kusznik gryfa. Yeah! Druga krwiożercza wiwerna. Spoko. I drugi rozdzieracz czarnej czaszki. Też spoko. O, dobry zestawik. I druga zapomniana grota. To jest spoko karta też. Eee, namiot siostry. Eee, zabiera kartę stworzenia z cmentarza i umieszcza je na samym początku twojej biblioteki. No, spoko.
Spoko, spoko. O, i tutaj jeszcze wybraniec Elrata też kolejny. No to spoko karciochy tutaj się z... znalazły. Wybraniec. Niepowstrzymany, niepowstrzymany upiór, chyba czwarty z kolei. To jest już niezły, niezłego Nergala będę mógł zbudować na tym. Centaur Czarnej Czaszki, takie to sobie jest. To jest dobre, kusznik Gryfa. Sąd Pustki, to jest zajebista karciocha, taki w sumie w sumie Pao, Pao za cztery z atakiem dwa, bo to jest szybki atak i chyżość, także trochę lepsze umiejętności, bo Pao ma tylko szybki atak, a to ma szybki atak plus chyżość, także dość dobra jednostka. No i oczywiście nie ginie po tym, jak zaatakuje, tylko zostaje na polu bitwy, a Pao ginie zaraz, także, także jest taka różnica pomiędzy nimi. No i oczywiście krwiożercza wiwerna to jest zajebiście dobra, mocna karta, druga krwiożercza wiwerna w moim zestawie. Dobra. Kolejny zestawik, pakiecik. Co ja tu dostałem? Dostałem jakiegoś typa dla... Yeah! <laughs> Nieźle. Trzeci rozdzieracz czarnej czaszki. Trzeci albo czwarty bojowy olifant. Osiłek Urk Harga, chyba trzeci albo czwarty. To też jest niezły niewolnik ogni piekielnych. Znowu te kurna dziwne zwierzę, znaczy dziwne te dziwne blokery, czyli w sumie strażnicy wodospadu dla świątyni i drzewo chyba już szóste z kolei, drzewo wisielców dla nekropolii. Piąty z kolei kurna elektryczny węgorz. To jest całkiem niezłe, popłoch zadaje trzy punkty obrażenia wrogiemu bohaterowi, oczywiście jeżeli przedtem wystawimy dwie karty na polu bitwy. Hmm. Kabuki Tei. Kabuki Tei. Karta Kabuki Tei można zagrać na innym sojuszniczym stworzeniu. Jeżeli jest, to zrobisz, karta tego stworzenia wróci do ręki jego właściciela. Aha, to taki bajer. Czyli można zagrać go na jakiejś karcie swojej, ta karta wraca, a ewentualnie zostaje ten Kabuki Kei. Honor plus jeden. I całkiem... No, takie sobie te statystyki. Dość spore wymagania, bo wymaga trzy punkty siły i dwa punkty przeznaczenia. No ale spoko karciocha. No i to jest naprawdę mnie cieszy. Trzeci rozdzieracz, korona czarnej czaszki. To jest spoko karta i chyba czwarty bojowy olifant. Tutaj jest wyrwa pustki. Obejrz rękę przeciwnika i wybierz kartę. Połóż tę kartę oraz każdą o tej samej nazwie znajdującą się w ręce przeciwnika na cmentarzu. O, spoko. Z pola bitwy zostają usunięte wszystkie karty noszące tą samą nazwę jak ta, która zostanie przez ciebie wybrana. Luzior. Całkiem spoko. Wyrwa pustki, ale dość droga. Trzy punkty przeznaczenia i pięć punktów surowców wymaga. Dobra. I ostatni pakiecik. Tylko jedna nowa karta. Boże, znowu drzewo. Znowu drzewo, magiczny przekupień. To jest dość dobre. To jest takie tam sobie, już mam to tysiące tych, tych, tych kart. Świe, świeża mogiła, takie tam sobie, ale co to jest? Ostatni rozkaz z serii.
Hmm, dla Nekropolii. Zabierz kartę stworzenia z cmentarza i za darmo ustaw ją na polu bitwy. Stworzenie takie zyskuje zdolność szybkiego ataku, ale pod koniec tury zostaje usunięte. Hehe. Może to i dobre, ale trochę za drogie i trochę ta karta zniknie zaraz po tym, po użyciu. Czyli będzie z tego takie pało po prostu. Czyli najlepiej wybrać coś, co ma duży bardzo atak i zaatakować, a w sumie karty, karty Nekropolii nie mają aż takich strasznie ataków, one mają ataki połączone z tymi licznikami, także nie są jakieś mega mocne, także no taka sobie ta karta. No oczywiście można tam jeszcze użyć jakichś dopalaczy innych na tej karcie, później jak się ją postawi na polu bitwy oczywiście, nie? Jakoś zwiększając atak tej karty, no ale karty Nekropolii nie są aż mega, mega takie silne, no chyba że się wystawi tego na przykład smoka jakiegoś albo nie wiem, rycerza wampirów albo cokolwiek, coś, coś tam innego. Chociaż ciekawe, czy można połączyć to z tym, z, e, z tym typkiem, który wyciąga dwie karty z cmentarza. To ciekawe, czy jeżeli postawimy jego, wyciągniemy jego z cmentarza, postawimy go, czy, czy jak go postawimy, to on jeszcze wyciągnie nam dwie karty z cmentarza. No to by było niezłe combo. To by było dobre połączenie. No, albo wyciągnąć, albo ciekawe, czy jak wyciągniemy na przykład Banshee, to ciekawe, czy jak ją postawimy, to czy Banshee też przy okazji zabije i od razu jednego wroga. Też ciekawe. No, no na pewno, bo te karty tak działają. Także możliwe, że tak będzie. No, całkiem niezła kombinacja może z tego wyjść. <laughs> Można pokombinować. Dobra, czwarte uderzenie błyskawicy. pięć tysięcy drzew, już mam pięć tysięcy, kurczę, strażników wodnych, jakieś koniki wodne, czy coś w tym stylu, co to jest. pięć tysięcy fal gorąca już mam, pięć tysięcy zastraszeń też mam. Mogiłę tam którąś z kolei mam, e, sadzawka wizji. Przyjrzyj się, pie-, się pięciu górnym kartom w bibliotece i ułóż je na nowo w dowolnej kolejności. Takie to tam sobie jest, chociaż może komuś się przyda. No i dobra, to by było tyle. Całkiem niezłe karty, całkiem niezłe karty dla przystani bodajże, całkiem niezłe karty dla nekropolii, całkiem niezłe karty dla, e, dla świątyni też. Dla twierdzy, dla, dla, dla twierdzy i dla świątyni. No. Dobra. To był szybki unboxing stu dwudziestu kart z Herolda Pustki, e, z pakietu kupionego za tysiąc czterysta pieczęci. Naprawdę opłaca się kupować te pakiety, bo są dość zacne, jeżeli chodzi o zestaw Herolda Pustki. Okej, to byłem ja, Zenek. To był Might and Magic Duel of Champions unboxing stu dwudziestu kart Herolda Pustki. Na razie, hej!